Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Wierowski. Zaczynamy sobie dzisiaj serię, nie wiem, jak to się będzie jeszcze nazywać. Ogarniemy sobie jeszcze później. Ze mną jest dzisiaj
I ja, Dekson, cześć, cześć.
<laughs> Dekson. I dzisiaj w sumie postaramy się wam pokazać, albo on mi będzie podpowiadał. Jak widzicie, zniszczyliśmy już tutaj trochę trawki, ogarnęliśmy już tutaj drzewko, tutaj stało. Gramy na serwerze Hypixel, o.
O, patrz, patrz, posadziłem ci sadzonkę, nie?
Pa. Poczekaj, poczekaj.
Wyrośnie drzewko za chwilę.
Nazwiemy to drzewo. To będzie drzewo, które zostanie do końca naszej gry.
<laughs>
No nie. Gramy sobie na Hypixelu. Postaramy się trochę wam pokazać. On mi tutaj będzie pomagał, bo ja tutaj dużo nie grałem. Pokazać wam trochę, jak wygląda tutaj gierka, jak możecie zarabiać przede wszystkim. Wszystkie, wszelkie zadania, jakie są dostępne. Tak mi się wydaje. I w sumie to chyba tyle. Ale tu jest chłopie minion. Mam miniona, byku. No ale dlaczego?
I tutaj, gdy w niego klikniesz, to można ulepszać te miniony.
No.
Masz tutaj tego Gold Ingota.
Okej. No mam, no mam.
Jak widzisz, jak klikniesz miniona, masz tego Gold Ingota. To tutaj potrzeba 8 razy 20 sztuk cobblestone, żeby ulepszyć cobblestone miniona drugiego.
No.
I gdy ulepszy się tam jakąś ilość tych minionów, to po prostu odblokowuje się kolejny slot.
Daję.
Na razie na początku możemy położyć tylko 5 minionów, a od niego muszą być dwa kratki powietrza przeważnie zawsze, bo nie, na przykład są takie miniony jak właśnie Wheat Minion, to on potrzebuje mieć dookoła tak jakby dirta, dwie kratki. I on tutaj już zaczyna produkować kobla i później jak już zbuduje sobie taką platformę swoją, to zaczyna go kopać i później on ma tutaj taki w sobie magazyn, który właśnie tam jak zbierze ten cobblestone, to go tam wsadza do środka.
No. Aha. Dobra, czyli on sobie tworzy samemu, dobra. Jak ktoś chce wygrać Minecrafta Premium, co nie? To patrzcie, w opisie macie link tutaj do Deksonika kanału, nie? Wchodzicie na jego kanał, zostawiacie mu suba z dzwonem oczywiście. Jak chcecie, to obejrzycie jego ostatni odcinek, jak nie chcecie, to nie oglądajcie. <laughs> Mi zostawicie subeczka, łapeczkę w górę oraz dzwoneczek. Ja wszystko będę sprawdzał oraz możecie zostawić komentarz. Jaki komentarz mogą zostawić, co?
Może cobblestone minion, co?
Tak o.
Dobra, minion.
Dobra, minion niech napiszą. Takie coś, byku. Minion, takie o, macie tu minion napisane. Dobra.
I gdy zapełnię ekwipunek tego zboża, można nawet dostać takie marne 2000, ale to już jest jednak jedna część takiego początkowego dobrego seta, który się przydaje.
No, dobra, także...
Jesteśmy tutaj w Coalmine.
No, co to jest?
To są Fairy Soule. Gdy wejdziesz sobie, klikniesz gwiazdkę,
No.
klikniesz sobie Quest Log, to czyli taka książka z piórem,
No.
to masz Find All Fairy Souls, widzisz?
No mam.
Tak, i za to trzeba będzie się na pewno zabrać, bo jest to rzecz niezbędna w grze, bo to dodaje prawie 500 HP bez żadnej zbroi.
Najprawdopodobniej dostaniemy jakiś fajny kilofek. Fight the lazy miners pickaxe. Aha. Aha. Jakiś lift operator jest. Nie wiem, do czego on służy.
Dwa. Ale są tutaj już moby, więc tutaj możesz mieć trochę trudność.
Creeper, fuck! Kurde, wyrąbałem się. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie tu 25 łapeczek w górę. Pamiętajcie, że aby wziąć udział w konkursie na Minecraft Premium, którego wam rozdam, i w następnym odcinku będą wyniki. Zostawcie tutaj 25 łapeczek w górę. Musicie mi zostawić subika, łapeczkę, Boże, łapeczkę, no łapeczkę, dzwoneczek oraz Deksonowi. Jego kanał będzie w opisie. Pamiętajcie, żeby jeszcze wejść na mojego fanpage'a, który jest w opisie. Tam zawsze wszystko jest szybciej, wszystkiego się szybciej dowiadujecie o odcinku i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Postaramy się wam podpowiadać z Deksonem, pomożemy wam, jeśli coś by wam nie pasowało tutaj na Hypixelu, na Skyblocku, z czymś byście mieli problem, śmiało piszcie, my wam na wszystko będziemy odpowiadać i pomagać. Także widzimy się w następnym odcinku. Siemanko, cześć!